Cześć, słuchajcie, witam Was serdecznie. Dzisiaj odcinek specjalny z Too Good To Go, czyli dzisiaj pokażę Wam Cheeseburger Kit American Ultimate Style, czyli taka paczuszka burgerów. Zaraz zobaczymy, co mamy w środku. Przyrządzę Wam z tego te danie i posmakujemy sobie, sprawdzimy sobie, jak to smakuje. Także dzisiaj naprawdę może być ciekawie, co tutaj w Anglii pakują w takie właśnie ładne, ładne takie opakowanie, zachęcające wręcz do kupienia. No a że je się oczami, więc każdy oczywiście sięga zaraz po takie pudełko. Jeszcze I'm new, tutaj taka informacja, że to jest nowość. Także słuchajcie, jak to się w ogóle robi. No, jest tutaj cała taka rozpiska. Oczywiście beef burger, co zawiera, to jest taka lista, że głowa mała, <laughs> jeżeli chodzi o składniki, także zaraz zobaczymy, co my tutaj mamy. No więc dobra. Otwieramy to cudo. No i mamy tak. Słuchajcie. Mamy dwie takie porządne buły. Mi to wygląda bardziej na maślane bułki niż na bułki burgerowe. No ale dobra, no skoro tak, to ok. Dwa takie burgery. Takie, no takie dosyć grube wam powiem nawet. Tu mamy jakiś cheese sauce. A, czyli cheeseburger bez sera. Cheeseburger bez sera. No to ciekawe. Jak oni sobie to wyobrażają? Aha, polewa się po prostu. I do tego jeszcze jest jakiś tutaj spicy. I to wygląda troszeczkę na brązowy cukier. No ciekawe. Czegoś takiego to jeszcze, prawdę mówiąc, nie widziałem. <laughs> Muszę przeczytać instrukcję, zobaczyć, zapoznać się, jak to w ogóle przyrządzić, bo to jest taka troszeczkę też nowość dla mnie. No ale dobra, skoro amerykański burger, chyba że są to jakieś przyprawy, nie wiem. Zaraz zobaczymy. No to słuchajcie, mamy takie podstawowe rzeczy jak burgery, bułki, takie coś, później wam powiem, co to jest, oraz taki ser w tym płynie już cheese do burgerów. Słuchajcie, pierwsze co to kazali do gotującej się wody, do gorącej, do wrzątku wrzucić ten ser i niech on się po prostu grzeje.
No, musimy go odstawić. Teraz tak. Burgery dajemy na patelnię grillową bezpośrednio. Musimy ją najpierw bardzo mocno rozgrzać. Musimy ją mocno rozgrzać. O. Ona musi złapać swoją temperaturę. Musi być naprawdę bardzo gorąca. Zaraz zobaczymy, jakie to burgery mamy. Burgery są oczywiście z wołowiny. No i powiem Wam, że taka zacna porcja. O, słuchajcie, one są z czosnkiem już zrobione. No, mówię Wam, już są z czosnkiem przyprawione, także no, zapowiada się ciekawie. Jeszcze nie. Musi być naprawdę bardzo, bardzo mocno rozgrzana. I wtedy układamy sobie, o, słychać. Jest ok. I tak około 3 minut na jedną stronę, później przekładamy na drugą stronę, też około 3 minut. I później dajemy im troszeczkę odpocząć. Burgerki się tu smażą. My do tego dajemy pomidor oraz tą sałatę z Too Good To Go w zasadzie. Także sobie przygotujemy takie, o, po dwa takie listki sałaty z Too Good To Go, którą oglądaliście wczoraj. O, takie po dwa takie kawałki. Ale kroimy go sobie, o, nawet tutaj damy po dwa. O, i takiego pomidorka. Burgerki już się smażą, o, jeszcze trzeba im zawsze dać, zostawić je tak, niech one się smażą same. Jak dojdzie do połowy ta obwódka tutaj, to wtedy go trzeba przekręcić, bo myślę, że do połowy już jest usmażony. I nie dodajemy do tego absolutnie żadnego tłuszczu, bo już sama wołowina jest tłusta, ale powiem Wam, że zapach jest fajny. Nie dość, że zapach wołowiny, to jeszcze czosnku, także no. Dobra, obracamy na drugą stronę. O, widzicie, do połowy jest zrobione, także około 3 minut muszę tak sobie leżeć i się po prostu smażyć. I teraz tak, słuchajcie, one się nie muszą całkowicie wysmażyć, ze względu na to, że one sobie jeszcze dojdą. Ale zobaczcie, widać, nie? Że jest ładnie usmażone. O, i one sobie dojdą tutaj same. Tak, bierzemy tą bułeczkę. O, Słuchajcie, przekroimy sobie ją na pół. Tak. Dwie takie bułeczki. I słuchajcie, kładziemy ją na ten tłuszczyk, na tą patelnię grillową, o, i niech sobie one troszeczkę się lekko dosmażą. Chodzi o to, żeby one tylko złapały sobie kolor i lekko się podsmażyły, także zaraz zobaczymy, jak to fajnie będzie wyglądać. O, zobaczcie, jakie zarąbiaste bułeczki. No i słuchajcie, i co teraz dalej? Zgodnie z tą instrukcją, która jest tutaj na pudełku, to powinniśmy teraz zrobić tak. Położyć, tak, wziąć burger sos, dać tutaj trochę tego sosu na tą bułeczkę. Lekko to sobie rozsmarować. Można też oczywiście dać ketchup zamiast burger sos, ale myślę, że do burgerów to głównie burger sos powinniśmy dać, prawda? Tak, teraz na to dajemy tego pomidorka, dlatego mówię, że powinien być jeden duży pomidor najlepiej. Teraz dajemy naszego kotleta. O, na to dajemy, a na to dajemy, co na to dajemy? Na to dajemy raczej nasz cheese, bo to jest w końcu burger cheese. O, damy, tak nie będziemy żałować tego sosu. Na to mamy, a na to jeszcze nie. Dobra, nie to. Teraz dajemy to. To jest, słuchajcie, taka chrupka posypka. O.
Żeby była inna struktura po prostu tego burgera. O! I na to dajemy sobie sałatę i przykrywamy sobie bułeczką. I słuchajcie, mamy takie oto fajne burgery. No powiem Wam, że naprawdę rewelka, jeżeli chodzi o wygląd. Można by było się <laughs> nie powstydzić w dobrej nawet restauracji takim burgerem, a zaraz zobaczymy, jak one smakują, bo to jest chyba najważniejsze. Czy to jest dobre, czy też po prostu jest to jakaś lipa, ten American Style Burger. Ciekawe, jaka jest ta wołowinka. Powiem Wam, że fajne. No. O. No wiem. Jest to naprawdę fajne, bo ta posypka robi różnicę, ale również ten ser jest bardzo fajny. Dobra. Udało się, także warto było tu kupić za 6,60 razem z innymi rzeczami Too Good To Go ostatnio. Ja się biorę za jedzenie. Smacznego wszystkim. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa.